To jest koń ze stajni Strzegom pod Antonem Turgajewem i tam jeszcze chyba jako ostatnia Traviolla i już jesteśmy, cała ósemka klaczy jest załadowana do maszyny startowej, jest sygnał i ruszyły. No ładnie tutaj, oj, ale wspięła się trochę Palestra. Tam przeszkodziła któremuś z koni. Na razie Traviolla poszła do przodu, ona tutaj idzie w czołówce. Blisko niej galopuje Licha, także Karidża. Konie się rozciągnęły, nieźle tam także galopuje Eugenia. W tej chwili blisko jest Kordonka, ona prowadzi Kordonka, blisko niej Traviolla, Kordonka, Traviolla, Karidża, Stulicha, no kilka koni, ale tutaj będzie mocno atakować z całą pewnością Traviolla. Ona wyprowadzi na ostatnią prostą. Traviolla, kilka koni finiszuje, także jeszcze broni się tutaj bardzo dzielnie broni się Kordonka. No, kilka koni Kordonka jest w walce, próbuje ją zaatakować tutaj bardzo mocno finiszująca Traviolla. Od pola rozpędza się bardzo mocno Karidża. Traviolla, Karidża, Traviolla, Karidża, Karidża, Traviolla. I tam jeszcze dalej finiszuje kilka klaczy, ale to nie dadzą rady. Tam finiszuje na trzecie miejsce, to jest Sylvatica. Sylvatica będzie trzecia, a wygrała Karidża, druga Traviolla. Teraz do celownika dociera dopiero Stulicha.